Pamiętacie rok dwa tysiące jedenasty? Tę grafikę? Tę muzykę? Te boleśnie znajome dźwięki? Pamiętacie bitwy między radzieckim I S cztery dziewiątego poziomu a T trzydzieści, czyli ciężkim czołgiem z U S A najwyższego poziomu? Gdy K W jeden S niszczył kogoś jednym strzałem w tle, a wszystko to działo się na mapie bagno. My też pamiętamy, dlatego przywracamy stare, dobre czołgi. Trzy kraje, Z S R R, U S A i Niemcy. A, i jeden legendarny chiński pojazd. Można wychylić się przez klif, ale nie zjechać z niego. Artyleria nie ogłusza, ale strzela pociskami przeciwpancernymi. Nikt nie ma szóstego zmysłu. Jest też wspólny czat, pociski premium za złoto, dość niestabilny, ale klasyczny serwer gry i wiele innych reliktów przeszłości. Aby zainstalować World of Tanks Classic, trzeba pobrać Wargaming Game Center. Są na to dwa sposoby. Kliknijcie portal w garażu albo udajcie się na wot classic kropka e u. Wciśnijcie przycisk Pobierz i kliknijcie logo World of Tanks Classic. Aplikacja pozwoli Wam wybrać folder instalacji i zacznie pobieranie. Klasyczny klient jest znacznie mniejszy niż aktualna wersja, więc nie trzeba będzie długo czekać. I już uruchomcie grę i nacieszcie się staroświecką atmosferą aktualizacji zero siedem zero. Od dwudziestego dziewiątego marca do trzeciego kwietnia wybierzcie się na emocjonującą podróż w czasie. World of Tanks Classic przypomni Wam stare, dobre czasy.